Hej, z tej strony dawidf3u. Dzisiaj wam pokażę, jak mieć dużo FPS-ów. To jest poradnik dla was, bo niektórzy, wiecie, jak się klepiecie na różnych serwerach lub sobie gracie, macie tych FPS-ów mało. Akurat ja teraz nagrywam i przy nagrywaniu Frapsem czy jakimś innym programem mam teraz 40, choć i tak mało, bo ostatnio jak nagrywałem z jakiegoś serwera miałem 250, przy nagrywaniu, bez nagrywania 400, więc nie wiem czemu tak mało. Bez nagrywania przed chwilą miałem 150. Ale teraz mam tylko 40, ale przejdźmy jak chociaż mieć te 40 fps, a nie grać na 10-15. I jeszcze jak mieć 40 fps chociaż przy nagrywaniu. I to nie jest tylko na trybie jednoosobowym, zaraz wam pokażę. Mam 30 chunków FPS-ów, no to tak przyzwoicie. Ustawienia graficzne. Jakość grafiki, jak jest dokładna, zmniejsza nam to FPS-y chyba zazwyczaj, chociaż ja tak mam. Bierzemy szybką. Grafika jest słabsza, ale mamy więcej FPS-ów i chodzi płynniej. Jasność mam jaskrawą. Wielkość interfejsu normalna, to nie ma znaczenia. A naglifowanie 3D to tam nie radzę tam to włączać. Cząsteczki ograniczone. Ja mam wszystkie. Jest dobrze. Pełen ekran może być włączony, ja nie mam. Poziom mini mappingu 4. Filtrowanie tu na 16 to poprawia dużo grafikę, a wcale nie zabiera FPS-ów, bo ja tu wszystko widzę, FPS-y tutaj w Frapsie, wy ich chyba nie widzicie. Tu nie zabiera FPS-ów wcale to. No, tekstury serwerowe nie ma znaczenia, chmury wyłączyć, bo jest więcej. Zaawansowany Open Glass tu nie wiem, nawet nie zastanawiałem się. Wyłączony lepiej, animacja chodzenia włączona i tu ograniczenie klatek jak mamy zawsze, chociaż ja mam, jak nie ograniczona, to powinno być więcej tych FPS-ów. Jak nie potrzebujemy większej odległowania chunków i weźmiemy dwójeczkę, weźmiemy gotowe, to patrzcie, ja tu prawie nic nie widzę, chociaż dlatego, no co by tu powiedzieć, o, ja miałem laksa, nie wiem, się ładowało te chunki, zawsze jest lag, jak to się ładuje. No wiecie, nic nie widać prawie, nie? A FPS-y dużo bardziej podskakują, zawsze chociaż. Z 40 akurat teraz to i tak mało. Dobra, weźmy 8, tak jak ja mam. Znowu będzie lag. O nie, już nie. Okej. Jak słyszycie jakąś koparkę czy coś, to sorry. <laughs> Dobra, no i to chyba byłoby tyle w tym poradniku. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. No i subskrybujcie, łapkujcie i tak dalej. No to siema.